Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj jesteśmy znowu na survivalu. Dzisiaj będziemy budować domek. Na starcie chciałabym jeszcze przypomnieć o zostawieniu łapeczki w górę, subika oraz komentarza. I lecimy do budowania domku. Przygotowałam tutaj materiały, co widzicie, i znalazłam już miejsce na budowanie domku. Jest niedaleko i zabieram się za budowanie. Wezmę tylko materiały, które potrzebuję na początek, żeby wszystkiego nie zabierać. Kilofa nie mam. Zrobimy sobie żelazny. Dobra, widzimy się na miejscu, jak już będę tam, gdzie chcę zbudować dom. Skoro już jesteśmy, to planowałam zbudować domek gdzieś tutaj, w tej okolicy, właśnie na tej górce plus minus. Yy, tylko dokładnie jeszcze nie wiem gdzie. W sensie myślę, że w sumie to by było git. Tylko trzeba by wyrównać na pewno ten jeden poziom, żeby dom się zmieścił. Więc widzimy się, jak to zrobię. Ok, więc wykopaliśmy już całe i zabieramy się do budowania domu. Wy jeszcze nie wiecie, jak on będzie wyglądał, więc w tym momencie na ekranie powinien się właśnie wyświetlać, bo jest to dom, który już wcześniej budowałam na moim własnym survivalu. I teraz tak, zabieramy wszystkie materiały. To wyrzucam, bo tego nie potrzebuję chwilowo. Tak czy tak. I zabieramy się za budowanie. Przód domku będzie gdzieś tutaj na to chyba myślę, bo tu jest najładniejszy widok, chociaż... Hmm. Dobra, na to tu będzie przód domku. Więc tak by trzeba jakoś to tu zacząć. Trzy. Hmm. Jeszcze pół płytki są potrzebne. Dobra. Trzy.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Świetnie. Buchnął mi tu creeper. Chyba pójdziemy się przespać. Ogólnie to już widzę, że mam za mało jednych surowców, bo mam za mało tego tu kamienia, więc idę je wrzucić do przeparki i widzimy się, jak już się prześpię. I wracamy do budowania, bo trochę duży jest ten dom. W sensie, znaczy nie jest w sumie jakiś mega super duży, ale no trochę. Mm, tak. Nie. Coś chyba już, już coś skopałam. O, chyba tak to powinnam zrobić. I tu to teraz. O, tu na pewno tak, bo tu są drzwi. I teraz potrzebuję wrzucić syf do skrzynki. Bo mam za dużo syfu. Dobra, chociaż jeszcze w sumie to mogę wrzucić. Okej, dalej muszę skorzystać z craftingu, bo potrzebuję tak sporo półpłytek. Mm, dobra. Okej. Tak to ma być. Aha, jeszcze potrzebuję... Jere, potrzebuję schodki, a nie półpłytki. Mm, no dobra, trudno. Jeszcze więcej. Okej. Teraz muszę zrobić to.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Dobra, ogólnie na tym dzisiaj zakończymy. W sensie resztę domu zbuduję albo poza odcinkiem, albo w następnym nagraniu. Przy okazji możecie w komentarzu napisać domek. To przypnę Wam serduszko oraz nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Bajo!